Dzień dobry, mam na imię Ewa. Jest mi dane zajmować się regresją wcieleniową. Zapraszam Cię dzisiaj do wysłuchania zapisu audio sesji regresji hipnotycznej, którą przeprowadziłam we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku. Osobą, która poddała się regresji, jest Patryk, młody mężczyzna, który, jak to sam określił, całe życie zmagał się z trudnością w koncentracji na tym, co zawsze chciał najbardziej robić. I wtedy, kiedy się już za to zabierał, to za każdym razem działo się coś super ważnego, co go od tego odciągało. Patryk zbierał się do tej sesji blisko sześć miesięcy, a kiedy się pojawił, przyszedł właśnie z tą jedną sprawą, która była dla niego najbardziej palącym problemem. Wszystkie pozostałe były dużo mniej ważne. Muszę przyznać, że Patryk łatwo wszedł w stan głębokiego relaksu. Przeprowadziliśmy sesję bezpośrednią, a pracowało nam się no, dosyć szybko i skutecznie. Także zapraszam do wysłuchania sesji. Jeżeli masz pytania bądź wątpliwości, to umieść je proszę w komentarzach, na wszystkie odpowiem. Zapraszam.
Jest mnie dwóch, jeden mały, drugi duży.
Jest was dwóch?
Tak, jeden.
Mhm. Jak wyglądacie?
Jeden ja leżę i ręką przesuwam siebie, ale nie tak jak figury na, sza- na szachownicy, tylko bardziej jak kolejka górska, która pokazuje ci w sensie z, ma różne stacje.
Mhm. A co robi ten drugi ty?
Obserwuję
Co obserwuje?
mongol, mo, mongolskiego jeźdźca, może jeźdźca, tak?
Wojownika. Mhm. Jeźdźca bardziej, okej. Dobrze. A jak wygląda ten ja, który leży?
Jest dużo, dużo większy ode mnie.
Wysoki, tak?
Leży przede wszystkim.
Mhm.
Nawet jak leży, to jest wyższy ode mnie.
W pozycji leżącej jest wyższy od ciebie na wysokość?
Tak, jest jak, jest jak miasto, po prostu jak...
Jest potężny. Mhm. A jakie ma włosy?
Nie ma, wygląda jak ja.
Aha, dokładnie jak ty wygląda, tak?
Tak, tylko, tak, tylko jest jakby nagi i bez, bez włosów, bez żadnych.
Mhm. Dobrze, a ten mniejszy ja?
Ten mniejszy ja, to jestem ja.
To jesteś ty?
No.
To teraz e, chciałabym, żebyś podszedł do tego dużo, dużego, dotknął go, zajrzał mu w oczy i sprawdził, jakie to jest D N A. Kto to jest? Co widzisz?
Co widzę?
Co widzisz? Jak zaglądasz w oczy, co widzisz?
Um, nie widzę białek, nie widzę, nie widzę źrenic, nie widzę tęczówek. Jakby cała same, całe czyste białka.
Same białka?
Tak.
Okej. A jak dotykasz, to i przychodzi jaka informacja, że jakie to jest D N A?
Jak dotykam, to nie wiem, to nie, nie czuję, nie do końca czuję tak, jakby to był, jakbym dotykał siebie po nocy na przykład.
Czyli nie czujesz, że to jesteś ty?
Nie do końca.
Mhm. Dobrze, to zapytaj go, jak on ma na imię.
Ezekiel, ale to nie wiem, czy to nie jest związane z czymś, co oglądałem.
Nie oceniaj. Nie oceniaj. Ezekiel.
Tak.
Mhm, dobra. Zapytaj Ezekiela, co on tu robi?
Że jest, leży.
Żyje.
Opiekuje się nade mną trochę.
Opiekuje się tobą.
Pokazuje mi różne rzeczy.
A na czym polega ta opieka? Zapytaj go.
Na jego dłoni będąc, jestem całkowicie niewrażliwy na wszystko, co się dzieje.
Aha. Aha. To teraz jak policzę do trzech, to chciałabym, żebyś poszedł do momentu, w, w którym pierwszy raz spotkałeś Ezekiela. Na trzy. Tak?
Dobrze.
Raz, dwa, trzy.
Co widzisz?
Widzę, jak w Szczecinie łamię sobie nogę na ten... Na...
Aha.
Na... tej...
Na tej... No, na tym czymś, tak, pamiętamy.
Babin Gaju.
I co się dzieje? Na planie subtelnym. Zobacz, co się dzieje, kiedy łamiesz sobie nogę. Jak ty się w ogóle wtedy czujesz?
Boli, jestem przerażony.
Mhm. I co się dalej dzieje? A gdzie masz to przerażenie w ciele?
Ból mam w nodze, przerażenie mam w głowie.
W głowie masz przerażenie?
Tak.
Mhm.
Bo nie wiem, jak to się skończy.
Mhm.
Nie, nie rozumiem złamania i
Mhm. I zobacz na planie subtelnym, co tam się wydarzyło. Jesteś, jest, boli cię, jesteś przerażony, nie wiesz, co się, nie wiesz, co się z tobą dzieje i co się z tobą stanie dalej. I zobacz na planie subtelnym, zobacz swoją subtelną część. Co tam się wydarzyło wtedy.
generalnie leżę na biurku nauczycielskim.
Mhm.
Wszystkie dzieci siedzą w, te, w półksiężycu dookoła, skupione na mnie
Mhm. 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 Mhm.
i plotkują, tak jakby mówią, co się zastanawiają się same, co będzie.
Mhm.
Moje przerażenie wynikało też, wynika też z tego, że jakieś, słyszę, jak jedno dziecko mówi, mówi do drugiego, że jego bratu, jak złamał nogę, to musieli ją obciąć.
Mhm. Zobacz swoją część subtelną, tego Patryka leżącego na tym biurku. Co ona robi wtedy?
Chcę zamknąć oczy, zmieniać się w kulkę.
Mhm.
Każdy ruch nogą jeszcze bardziej boli.
Mhm. Mhm.
Ale nie wiem, czy ona gdzie ona tam jest. Nie.
W jaki sposób doszło do pierwszego kontaktu?
Po prostu pozwolił mi zamknąć oczy.
Pojawił się, tak? I po... tak? Widzisz go? Czy nie?
Uczucie mam podobne.
Okej, dobra.
Czyli czujesz go, tak?
Jakby tak, to...
Pozwolił ci zamknąć oczy i co?
I zabrał część bólu.
Poszukaj informacji, a co miałeś mu dać w zamian.
Przede wszystkim jest wielki.
Mhm.
Tak jakby zajmuje mi perspektywę, jakby jeżeli jestem, stoję przy nim, to widzę tylko połowę tego, co normalnie widział, bo oprócz tego po prostu widzę wielką ścianę złożoną z nogi.
Mhm.
Albo z...
Aha, ogromnie, rozumiem, jest ogromny. A co czujesz, jak go widzisz?
Nie jest to, że nie, na pewno nie strach.
Mhm.
Nigdy rodzeństwa nie miałem, ale wyobrażam sobie, że to taki trochę brat.
Mhm. A dlaczego, jak to się stało, że on pozwolił ci zamknąć oczy? Dlaczego nie mogłeś ich zamknąć sam?
Mogłem tylko sam zamknięć oczy, tak naprawdę ci przed niczym nie chroni, a, a czasem, a po prostu przy strachu,
Mhm.
jakby mam świadomość tego, że to zamknięcie oczu daje mi, potrafi może złożyć ręce, obronić mnie przed czymś.
Mhm. Okej. Teraz jak policzę do trzech, to chciałabym, żeby poszedł, żebyś poszedł i poszukał informacji, co miałeś mu dać w zamian za to, że pozwolił ci zamknąć oczy i zabrał część bólu. Na trzy. Dobrze?
Aha.
Raz, dwa, trzy.
Moje ręce?
Pamiętaj. Proszę?
Moje ręce?
Mhm.
Nie wiem.
Poszukaj informacji, co to znaczy. Co to znaczy, że masz mu dać w zamian swoje ręce?
Chyba że pozwala mi czynić w tym swoim pancerzu, pozwala mu czynić swoimi rękami rzeczy,
A, czyli ty pozwalasz mu robić swoimi rękami? Mhm.
rzeczy, a on mi sam daje to, udziela schronienia.
Mhm. A jaki to ma wpływ na twoje życie, że to ty mu pozwalasz robić y, swoimi rękami różne rzeczy?
Tak, że czasem robię rzeczy teoretycznie wbrew sobie, wbrew światu.
Robisz wbrew sobie, tak?
Wbrew kwestiom bardziej, nie wbrew sobie, bo to nie jest wbrew sobie, ale
Mhm.
wbrew zdrowemu rozsądkowi.
Okej. Czy te rzeczy są dla ciebie dobre? Jak robisz te rzeczy?
Nie, jak musi mi udzielać pancerza, to najczęściej nie jest to.
Czyli nie są dla ciebie dobre, tak?
Nie, czekaj.
Proszę?
Różne są, różne.
Mhm, różne są, ale są też takie, które są niedobre dla ciebie, tak? Jaki one mają wpływ na twoje życie? Te rzeczy, które robisz wbrew zdrowemu rozsądkowi.
Przeżycia pokazują mi świat w zupełnie inny, innym wymiarze, w inny sposób. Po, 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 pokazują mi sytuacje, w których bym się nigdy nie znalazł.
Mhm. Ale takie dobre sytuacje? Jakie?
Ciekawe na pewno.
Mhm.
Czy dobre?
Czy dobrze dla ciebie, dla twojego rozwoju, dla twojego życia? Dla tego, kim naprawdę jesteś?
Na pewno część z nich nie.
Mhm.
Ale część, z części z nich nie chciałem zrezygnować. W sensie cieszę się życiem.
A kto decyduje o tym, kiedy on używa twoich rąk?
Chyba poprzez chęci,
Czyli on chce?
pożądanie zrobienia czegoś?
Jego, tak? Jego.
Nie, moje.
Aha, czyli to się to u ciebie się pojawia takie uczucie, tak?
Tak.
Mhm. A skąd ono się pojawia?
W lewej, w lewym przedramieniu.
Mhm. Przyjrzyj się temu lewemu przedramieniu, zeskanuj dokładnie i zobacz, co, czy tam coś masz. Jak to, jak to wygląda twoje lewe przedramię energetycznie.
Kanapa, którą przez x lat drapał kot w rogu.
A, w takim sensie poszarpane. Mhm. A dlaczego jest tak poszarpane? Poszukaj informacji.
Nie wiem.
Poszukaj informacji. Obej to obejrzyj dokładnie. Jak to poszarpanie wygląda. Zrób takiego rentgena przez to całe przedramię. Zobacz. Zeskanuj, co tam masz. Jeszcze.
Wygląda jak niezagojona rana.
Niezagojona rana, okej.
To teraz chciałabym, żebyś sobie wyobraził taką, taką wagę z dwiema szalami i żebyś położył na jednej szali twoje korzyści, które ty odnosisz z tego układu, a na drugiej szali, żebyś położył jego korzyści.
Nie no, przeważa na jego stronę zdecydowanie.
Czyli, że wykorzystuje ciebie, tak?
Takie mam wrażenie.
Waga się przechyliła na jego stronę.
Tak.
Czyli on ma więcej korzyści z tego układu niż ty masz. To chyba nie jest fair. Jak myślisz? Co czujesz?
No tak.
Długo musieliśmy szukać, żeby się doszukać tak naprawdę, jakie on ma korzyści z tego, bo nie chciał przekazać takiej informacji. Chciałabym cię zapytać, czy to wszystko, co widzieliśmy w czasie tej sesji, czy w jakiś sposób z tym powiązana jest twoja niemożność skupienia się nad rzeczami, które chcesz robić w życiu?
Wydaje mi się, że tak.
W jaki sposób?
Że mnie po prostu odciąga od rzeczy, które wymagają zbyt długiego... Po prostu tak jakby chciał mi pokazać te rzeczy.
Mhm. Czyli on cię odciąga, tak?
Tak jakby.
No to już wiesz, dlaczego się nie możesz skupić nad rzeczami, które chcesz robić. No i pytanie teraz, czy ty dalej tego chcesz? Bo można to tak, możesz to tak zostawić, jeżeli chcesz. A jeżeli chcesz, możemy, możemy to oczyścić i możemy usunąć. Dlatego, że
Spróbujmy oczyścić.
tak?
Tak, już mi wystarczy.
To powiedz teraz Ezekielowi, że żeby się zrobił taki trochę, no nie wiem, z metr, żeby miał, żeby go było widać.
Okej.
Tak? Na trzy chcesz, czy sam to zrobisz?
Tak. Na trzy.
Raz, dwa, trzy.
Okej.
Widzisz go?
Widzę go.
Dobra. To teraz, tak jak mówię, wszystko w twoim polu energetycznym podlega twojej woli. Jesteś potężną istotą energetyczną. Dlatego oni po prostu jak do miodu ciągną i ciągną tą energię z nas. Wydaj mu teraz polecenie, że ma zabrać z ciebie wszystko, wszystkie połączenia.
Aha.
Na trzy. Raz, dwa, trzy. I co się dzieje?
Ciarki mnie przychodzą.
Dobrze, to znaczy, że się coś dzieje.
Ma wszystko zabrać. Co widzisz? Co widzisz? Co się dzieje?
Eee, jestem tam, gdzie byłem, jego chyba nie ma.
Zabrał wszystko?
Albo jest bardzo odległy.
To ważne, czy jeszcze jest, czy poszedł, czy zniknął. Czy coś się działo w tym czasie z twoim ciałem energetycznym?
Nic z nim nie robił jakby.
Ale czy coś... Znaczy czułeś dreszcze w całym ciele, tak?
Tak.
Mhm. Czyli coś było usuwane.
Jako słońce.
Proszę?
Jako słońce.
Proszę? Jako słońce go widzisz?
Tak.
To przyjrzyjmy się temu słońcu. Co to jest to słońce?
W miejscu, gdzie powinno być słońce, jego bardzo odległa twarz skierowana na mnie.
Mhm. Powiedz mu, że ma wszystko zabrać. Bo jeżeli tam go jeszcze widzisz, to, to znaczy, że jeszcze nie zabrał wszystkiego. Na trzy. Raz, dwa, trzy.
Pusto.
Pusto. Dobra. To teraz chciałabym, żebyś wrócił do tego bólu i tego przerażenia, które, które miałeś w głowie i w lewej dłoni po tym wydarzeniu złamania nogi. Chciałabym, żebyś zobaczył, czy to tam jeszcze masz. I czy to jest twoje. Czy to jest twoja produkcja, czy to jest obce.
Nie, chyba nie ma. Nie wiem.
Mówiłeś, że masz w głowie przerażenie. Miałeś wtedy w głowie przerażenie. Czy to było twoje?
W tamtym czasie?
Tak, tak, jesteśmy w tamtym czasie.
Jak złamałem... Okej.
Mhm. Bo tu nie ma znaczenia. Już czas, czas inaczej funkcjonuje w tym miejscu, gdzie teraz jesteś. Czyli masz to przerażenie w głowie i w dłoni, tak? Będąc w tym...
Cały czas miałem, no.
Okej. To jest twoje? Czy to jest twoja produkcja? Czy to jest obce?
Chyba moja.
Czy to jest twoje? Czy chcesz z tym zostać, czy chcesz to usunąć?
Mogę z tym zostać, to było przeżycie po prostu.
Tego typu przeżycia są traumami i blokadami energetycznymi. One nie są do niczego potrzebne.
No bo to usunę.
To po prostu wyobraź sobie, że swoimi własnymi energetycznymi rękoma usuwasz to z głowy i usuwasz to z, z lewej dłoni.
I składasz to na taką kubkę obok. Po prostu rzuć to obok gdzieś tam siebie. Będziemy później się na koniec tym zajmiemy.
<clears throat> No.
I tak wymiataj, możesz sobie wyobrazić, że masz taką szczoteczkę energetyczną i po prostu wymiatasz. Chodzi o to, żeby wyczyścić to wszystko do końca. Do najmniejszej nanocząsteczki. Co się dzieje?
Nic, oczywiście.
Wyczyściłeś, wyrzuciłeś, tak? To teraz chciałabym, żebyś otworzył sobie portal wibrujący na najlepszych dla ciebie częstotliwościach. Możesz sobie wyobrazić to jako takie drzwi do innego pokoju. I chciałabym, żebyś tam wszedł i się w tym portalu zregenerował swoją własną energią. Co się dzieje? Widzisz portal?
Widzę.
Widzisz?
Widzę.
Mhm. I co robisz?
Podchodzę.
Mhm.
Przechodzę.
Mhm.
No i staję w blasku.
W blasku?
Aha.
Mm. Możesz tam stać, możesz się położyć, jak ci wygodniej. Co robisz?
Siądę po turecku.
Mhm. Regeneruj się swoją własną energią. Wszystkie miejsca, w których były te traumy, ten ból i to przerażenie. Również ta noga, którą miałeś złamaną, niech się zregeneruje na planie energetycznym.
Jest okej. Chyba
Jeżeli chcesz, to możesz sobie otworzyć następny portal, wibrujący na jeszcze lepszych dla ciebie częstotliwościach. Jeżeli chcesz. Nie musisz, ale jeżeli chcesz.
chciałbym.
No to otwieraj i maszeruj. Doenergetyzuj się, doenergetyzuj każdą cząsteczkę swojego ciała, każdą komórkę. Niech wibruje na najlepszych dla ciebie częstotliwościach.
Czułem wibracje, ale dużo wolniejsze.
Mhm. Spokojniejsze, mniej intensywne, tak?
Aha. Tak. Nie dreszcze, tylko puls.
Czyli takie, takie kojące bardziej?
Tak.
No widocznie tego najbardziej teraz potrzebujesz. Takiego ukojenia. Niech cię ta energia ukoi, niech uzdrowi całe twoje ciało.
I powiedz mi, jak skończysz.
Aha.
Tak?
Aha.
Jeżeli chcesz, to możesz sobie otworzyć następny portal wibrujących na jeszcze lepszych dla ciebie wibracjach. Jeżeli chcesz.
Już mi chyba wystarczy.
Już ci wystarczy.
Tym razem.
To wszystko na dzisiaj. Zapraszam Was na kolejne fascynujące sesje. A Wam życzę pięknego życia i udanego tygodnia. Do usłyszenia i do zobaczenia.